Cześć kochana, przychodzę dzisiaj z piękną informacją. Już w przyszłym tygodniu na moich social mediach pojawi się nowy wywiad. Wywiad wyjątkowy, bo już jutro będę miała przyjemność nagrać rozmowę z moją klientką, dokładnie rok po zakończeniu jej procesu hipnoterapii. Do tej pory mogłaś zobaczyć u mnie rozmowy nagrywane na świeżo, tak trzy tygodnie, miesiąc od zakończenia procesu. Słyszałaś tam o tym, jak wygląda zmiana pomiędzy sesjami, jak przebiegała ta transformacja z takiego świeżego punktu widzenia. Natomiast jutro porozmawiam z Martą, kobietą, która jest rok po hipnoterapii i zobaczymy, jak wygląda jej życie teraz, jak utrzymały się efekty, jak się dzisiaj ze sobą czuje w swoim ciele, co słychać w jej codziennym życiu. Ja pamiętam, jak Marta po procesie mówiła, że czuje się lekko, czuje spokój, że z łatwością przyjęła wtedy nowe stanowisko pracy, wyciszyły się jej chaotyczne myśli, uspokoiły niewspierające emocje, bo z tym też się do mnie zgłosiła i że stres, z którym wcześniej sobie nie radziła, wreszcie zaczął opadać. Jutro wracamy do tej historii z perspektywy roku i zobaczymy, jak wygląda jej nowa, spokojniejsza codzienność. Zapraszam Cię, kochana, już dziś, a wywiad w pełnej wersji zobaczysz w przyszłym tygodniu. Pozdrawiam Cię, cześć.